Cześć, ja nazywam się Szymon Sarnecki, a w dzisiejszym materiale opowiem Ci o konkursie od MiniMax, który możesz wygrać łącznie nawet 150 tysięcy dolarów. Zainteresowany? Zapraszam Cię do oglądania. Jeśli jeszcze nie wiesz, MiniMax to jest narzędzie AI, które posiada zarówno czat, jak i agenta AI, które już niejednokrotnie pokazywałem w moich filmikach na YouTube. Ale tutaj chciałbym się skupić właśnie na tym konkursie, który trwa jeszcze przez kilka dni do 25 sierpnia, także zachęcam do wzięcia udziału. Generalnie chodzi o to, aby oczywiście założyć konto na platformie. Po założeniu, jeżeli wejdziesz przez ten link, oczywiście znajdziesz go w opisie, dostaniesz 5000 kredytów, które będziesz mógł wykorzystać na zbudowanie swojej aplikacji, jakiegoś narzędzia i tak dalej, i tak dalej, lub do zremiksowania tego, co już jest, czyli od innych użytkowników bierzesz gotowe rozwiązania i je po prostu ulepszasz, poprawiasz. No i na końcu promujesz swój projekt i walczysz o nagrody. No i tutaj są przykłady właśnie takich aplikacji. Jest to na przykład, tutaj mamy siedmiodniową wycieczkę po Japonii, tak, więc tutaj ktoś coś takiego stworzył. Mamy wirtualne muzeum, czyli kolejny jakiś projekcik, czy jakieś globalne właśnie 3D muzeum, więc jak widzicie, nie muzeum, tylko planeta, więc jak widzicie, ciekawe rzeczy można tworzyć tutaj na Minimaxie. No i generalnie tworzycie jakiś taki swój projekt, wymyślacie go, no i możecie wygrać właśnie za pierwsze miejsce 30 tysięcy, za drugie 20, za trzecie 10 i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj są również dodatkowe nagrody, na przykład za viral na YouTubie, jakiś tam regionalny champion i tak dalej, i tak dalej, czyli macie dużo fajnych nagród, dlatego zachęcam do wzięcia udziału, bo no nic Was to nie kosztuje, poświęćcie na to te 2-3 godzinki, zbudujcie za darmowe kredyty taką aplikację i weźcie sobie udział, bo czemu by nie. No i tutaj właśnie mamy informację, on trwa już od 11 sierpnia, kończy się 25, no i 1 września mamy wyniki. Także no, troszkę trzeba się teraz pośpieszyć, żeby to jeszcze stworzyć. Tutaj mamy kryteria oceniania, czyli wpływ na świat, technologia, innowacja oraz funkcjonalność, a także informacje, czego robić nie wolno. Tutaj mamy również informację, że wszystko musi być po angielsku i oczywiście projekt możecie stworzyć po angielsku, a filmik, jak widzicie, tworzy po polsku. Zapytałem dla pewności i wystarczą angielskie napisy, jeśli byście byli zainteresowani stworzeniem tego projektu. No i słuchajcie, to jest wszystko. Tworzycie sobie taki projekt, na końcu go tutaj zgłaszacie, no i tyle.
Ja również taki projekt stworzyłem i teraz chętnie go Wam pokażę. Jak widzicie, stworzyłem taki własny AI, który nazywa się AI Smart Pro Platform. No i tak naprawdę chodzi w nim o to, że budujemy wszystko w jednym miejscu, tak? Czyli mamy tutaj wypisane właśnie wyzwania, rozwiązania, użytą technologię. No i tutaj właśnie stworzyłem 6 przykładowych funkcji. Oczywiście można je rozbudować, czyli na przykład właśnie generowanie treści, tłumaczenie, analiza danych, audio, transkrypcja, generowanie kodu czy generowanie grafik. No i tak naprawdę całym takim zamysłem tej platformy jest to, aby po prostu wszystko było w jednym miejscu, tak? Czyli ktoś sobie wchodzi, interesuje go konkretna usługa, na przykład generowanie treści, klika sobie, loguje się, doładowuje sobie kredyty, no i może skorzystać z tych usług. Poniżej mamy kalkulator, gdzie możemy sobie zobaczyć, ile możemy zaoszczędzić. Oczywiście są to takie przykładowe dane. To by oczywiście musiało być dopracowane, gdyby taka platforma wystartowała. Mamy również tutaj przykładowo właśnie podane case study, gdzie inni użytkownicy, inni właściciele firm pokazywaliby, jak korzystają z tej platformy i jak ona im pomaga. No i krótkie FAQ i tak naprawdę wszystko. Na dole mamy jeszcze informację, ile osób założyło konto. Oczywiście możemy się zalogować poprzez kliknięcie tutaj lub zarejestrować się. No a powiedzmy, że chcę sobie właśnie wygenerować treść, czyli klikam sobie login to use. No ja już mam konto, więc się po prostu zaloguję. Wy możecie się zarejestrować. Klikam login, mam informację, że otrzymam 1000 darmowych kredytów. Jako że ja już tutaj sobie testowałem wiele rzeczy, no to mam tych kredytów ponad 23 tysiące. Jak widzicie, zmienił mi się przycisk na Start Using, więc mogę teraz wykonać sobie właśnie tą treść. Także powiedzmy, że będzie to treść wpisu i niech będzie to na przykład o Robercie Lewandowskim, bo czemu nie? Tak, czyli wybieramy sobie target, generalna publiczność, niech będzie ton przyjazny. Dajemy sobie continue, długość, dajmy sobie może 1000, 2000. Możemy sobie ustawić język, zostawmy język angielski, możemy wybrać styl, casualowy, creative, nie będzie casual. Dajemy sobie next. No i tutaj oczywiście mamy informację o kosztach i tutaj byłaby normalnie płatność przez PayPal czy Stripe, ale jako że jest to demo, no to po prostu mamy takie demo płatności. Oczywiście kredyty zostały pobrane z naszego konta, z tych 23 tysięcy. No i teraz generuje się tak naprawdę już treść, o którą poprosiłem. Jak widzicie, mamy efekt końcowy, została wygenerowana treść, tak jak prosiłem, jest dość długa. Możemy sobie to skopiować lub możemy sobie pobrać taką treść właśnie na pulpit. Dajmy sobie kopię.
Dajemy sobie close. No i jak widzicie, no nie widzicie, bo mam 23 tysiące, więc nie widać, to kosztowało chyba tam 100 kredytów, nie zwróciłem uwagi. Ale możemy sobie zobaczyć, że mamy aktualnie 23 350 kredytów. Możemy sobie te kredyty oczywiście dokupić. Mamy również informacje o koncie, gdzie jakby ile zostało tych kredytów doładowanych, historia wydanych kredytów. Oczywiście to wszystko jest jako prototyp, więc musiałoby być podpięte. Ja tylko pokazuję możliwości, jakie są właśnie w Minimaxie. A teraz pokażę może jeszcze funkcję właśnie tłumaczenia, czyli wybieramy sobie, mieliśmy język angielski, chcemy sobie przetłumaczyć na język polski, dajemy next, wklejam zawartość, która została właśnie wygenerowana. Continue, mamy informację, że kosztuje to 60 kredytów, przechodzimy sobie do płatności, no i czekamy tak jak poprzednio na wygenerowanie tłumaczenia. No jak widzicie, mamy już efekt końcowy, wszystko zostało ładnie przetłumaczone, więc tak jak widzicie, funkcjonalność działa. Oczywiście można ją dopracować, można tym popracować. Ja tutaj nie chciałem poświęcać za dużo czasu, więc bardziej pokazałem, co można zrobić, aniżeli skupiałem się na tym, że ta funkcjonalność była dopieszczona do minimum. No i tak jak mówiłem wcześniej, możemy sobie jeszcze doładować te kredyty. Klikając wybrany plan, ten się dodaje do naszego konta i przydziela nam kredyty. No i to wszystko. Mam nadzieję, że mój projekt Wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do wejścia właśnie na MiniMax i remiksowania mojego projektu, dzięki czemu będziecie mogli dodać własne funkcjonalności i rozwijać ten projekt. Oczywiście, jeżeli oglądasz ten filmik, zostaw komentarz pod nim, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Ja nie przedłużając, dziękuję za oglądanie i słyszymy się w następnym materiale.